Jakiej wartości nie może przekraczać rzeczywista masa całkowita przyczepy ciągnie-, ciągniętej przez samochód ciężarowy o dopuszczalnej masie całkowitej przekraczającej trzy i pół tony? A. Masy własnej tego samochodu, B. Rzeczywistej masy całkowitej tego samochodu, C. Rzeczywistej masy całkowitej tego samochodu powiększonej o czterdzieści procent.
I tutaj mamy nasze przepisy krajowe, mówią nam w ten sposób, że w przypadku, w przypadku prowadzenia zespołu pojazdu, tak, zbudowanego z samochodu ciężarowego, z samochodu ciężarowego powyżej trzech i pół tony, połączonego z przyczepą, to ta przyczepa o, może przekroczyć masę całkowitą naszego pojazdu o czterdzieści procent, tak? Czyli jest tu takie określone naszymi przepisami taka zależność, czyli o czterdzieści procent przyczepa może być cięższa niż pojazd ciągnięty. Oczywiście mowa o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej trzech i pół tony, tak?
Mhm.
Mhm.
Przekraczającej trzy i pół tony.
Przekraczającej, tak.
Mhm.